Ich nie porywajmy.
O kurwa.
Siema, siema,
Siemano.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
siema.
Czterech chyba. Ten leżący też był policjantem?
Chyba.
Nie, to była jakaś babka chyba.
<laughs> Leżący. O kurde. Grubo, nie? Ty, ale jak i tak są zajęci, nie? Ty, jak są zajęci, to jubiler.
No, mówiłem od początku, bo jest ich niewielu.
No to dawaj na prawo.
No ale kurwa, nie tym autem.
No jak to nie?
<laughs> Jak nie? Dawaj ty.
Ja, no dobra, na waszą odpowiedzialność.
Jak coś, to, to ja mogę otworzyć jubilera, tylko w sumie nie wiem
No.
Wydaje mi się, że...
jak. I ktoś tam otworzy...
Shadow otworzy.
Mamy trzech.
Tak? Bo ja, i, ja tam mogę otworzyć i by ktoś sobie jeszcze otworzył jak.
No to ja będę otwierał.
Otwieram ci napad.
Ty.
Kurwa, nie uda się.
Cieniowany. Cieniowy otwierasz.
Wiem. Dobra, to jest napad, proszę do zewnątrz.
Dawaj. Dawaj, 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 już. Kapiła.
No i go.
Już, kurwa.
Tak. <laughs> Poinformujcie może tamtych, czy co.
Daj im znać, okej? Dasz im znać?
Ja?
No.
Ja numerów nie mam do nikogo, prawda?
Kurde, dobra.
Ty, mordeczko.
No.
No, dałbyś mi ten telefon, co?
Co, dzwoni?
No.
Jadą, jadą, kurwa. Przyjechali.
My nawet nie wiemy, czy paliwo jest.
Teoretycznie można ich powiedzieć.
Życie zostało? Kurwa, tam jest dopiero. Ty, kolorowy, podejdź do mnie. Buta zawiąż też.
Ogarniają, ogarniają, ogarniają.
Ej, chcemy wyjść szybko i głośno?
Nie, nie, ogarniają dwie łódki i najwyżej łódkami spierdolimy.
Woda może, mam diamenty.
Ogarniają.
Dobra, ale nie krzycz może, co?
Nie krzyczę.
Ja nie krzyczę.
Ale wiesz, mimo wszystko zakładnik to słyszy.
Myślę, że jest na tyle lojalny.
Szczerze, mam to w dupie. Kurwa, stylówkę robiłem.
Ty, ale schodami czy tym wyjazdem?
No, jak się rozpędzę, to schodami polecę, nie?
Dobra.
Ale nie wiem, jak z tym autem jest. Zawsze mam problem z rozróżnieniem aut, które się nadają, a które nie. No i gotowe.
Dzień dobry.
Dobry, wolny odjazd i możemy jechać.
Chwila.
Już
Wait.
Nie ma chwili.
koniec.
Cześć.
Już jedziemy.
Jane Corelli dwieście piętnaście chyba, jeżeli dobrze kojarzę.
dwieście piętnaście to nie.
Nie?
dwieście dwadzieścia trzy Jane Corelli, kapral pierwszego stopnia.
Spoko.
No, my mamy napastników, ile mamy zakładników?
Czt- czterech, czterech napastników, jeden zakład...
Zakładnik czuje się dobrze?
zakładnik.
Tak.
Ma, ma w dupie to, że robimy napad.
Nie. Czterech, jeden, wolny od przekaże dowodzącemu.
Tak, tak.
Negocjator do dowodzącego.
Uciekamy tym, o, samochodem.
Czterech napastników, jeden zakładnik. Zakładnik czuje się dobrze, wolny odjazd za niego. Na które?
To przed nami chyba.
Przed nami.
My tu tak przypadkiem w sumie jesteśmy.
dziesięć cztery. No co, no zgadzamy się.
Ale to
No i...
Okej.
poczekamy chwilę, poczekamy.
Mhm.
Na co?
Musimy poczekać.
A.
No, musimy.
Okay.
dziesięć cztery.
Kurwa, to nie wyjdzie.
Celujcie, kurde, do chłopa, bo tam to wiadą jeszcze.
Ej, a ja zapytam się pani macie może kanister, bo nawet nie wiem, ile jest paliwa w tym aucie.
Nie.
Kurde.
Nie jeden z kanistry.
Mówimy, my tu, my tu tylko tak przejazdem jesteśmy.
Głupio wyszło.
Mogę zobaczyć, ile jest paliwa, czy nie?
Nie.
Dobra. Coś się wymyśli na poczekaniu.
Robimy wycieczkę na stację.
Tak.
Tylko nie róbcie kabum.
Tak, byłoby przykro.
Byłoby bardzo przykro.
Macie dużo czasu, czy nie?
Zależy.
A ilu was tam jest? Bo widzieliśmy właśnie czterech poskładanych na tym.
Pięć, pięć, pięć minutek
Przy tym, no.
Co?
jeszcze, co?
Przy gdzieś tam w okolicy. Kurde, niedaleko motelu tam policja leżała.
Co? Jak poskładanych?
No nie wiem, może poskładanych, może stali. Ktoś tam leżał na pewno.
Kto obywatel leżał? Proszę pana, ja tam byłam.
Było tam zostać.
A jednak nie.
Jestem tego zdania.
Będzie przypał, jak tam braknie paliwa w połowie drogi.
Pięć minutek i wychodzimy.
Ej, tam... A mogła pani zgasić silnik chociaż?
No bo ja muszę jeszcze siły.
Jest zgaszony.
dziesięć dziewięć?
Idę, idę do łazienki tam, o, i zaraz się obudzimy.
My tak napastnicy nie.
Bo ja jeszcze siusiu muszę iść, nie?
Tak, bo my tu wjazd będziemy robić na tego jubilera, wie pani, nie? Ile razy to z nas może robić wjazd? No to, to nie ma tak łatwo. No, to my też chcemy sobie wro- robić wjazd na jubilera, no. Ale żeby było jasność, my do nikogo nie będziemy strzelać na tym wjeździe.
Tak zakładamy. Ale tu kolega jest kreatywny, wie pani, i on ogólnie to ten, po schodach nie jeździ, nie?
Tak, nie jeżdżę po schodach.
Cztery.
Jestem kreatywniejszy.
Generalnie nie podejrzewam, żeby jechali na schody, bo to nie ma szans.
Znaczy jak się, rozpędzi, jak się rozpędzi, jeszcze może da radę.
Ej, ej! Offroadówką na Chiliad wjeżdżaliście.
Ale gdzie po schodach?
Nie offroadówką, pościgówką.
Czym? Którym?
Pościgówką na, na ten, Chargerem na Chiliad.
Co?
Widziałem.
Kiedy?
Może ktoś...
Co?
Raz mnie gonili pościgówką na Chiliad.
Ty.
No ni cholery.
Więc będzie, jak zjadę ze schodów, będzie jeden jeden.
Ni cholery.
Nie, nie, wiesz.
Chargerem na czyniec nieźle.
Ty, postawiłeś już stolca tam na zapleczu?
Nie jeszcze, właśnie.
A, no to idź.
To ruszaj tyłek.
<laughs>
Weź tam szynkę wypracuj, nie? Zwieracza popuść.
Muszę koszulę jeszcze na randkę wypracować na wieczór. Dobra, jest, poczekaj.
A.
A papieru nie ma, chłopie.
Daj mi tego kwiatka.
<laughs> Kurde, no, wie pani, to trochę wieś, nie?
No widzę, właśnie słyszę.
No i głupio wyszło, nie?
Dużo tam służbistów jest u was?
No pewnie.
To pani jest służbistką?
No pewnie.
A miałem się coś zapytać, ale to chyba nie teraz. Później zadzwonię jak coś.
Dobrze.
Na kawę pewnie kolejny.
Nie, nie, nie. Bardziej jakby temat podobny, ale nie z mojej strony.
Z czyjej?
Drinka.
Ja nie wiem, ja się dowiem później, jak już się dodzwonię.
Do mnie nie.
No, numeru do pani nie mam, ale się ogarnie.
Dam ci.
<laughs> Zadzwoń teraz.
Skąd?
Zadzwoń teraz.
Skąd? A nie trzeba mieć sposoby na zdobywanie numeru.
Z bazy danych.
Ale jaki numer? Nowy czy stary?
No ten nowy. Mam zapisane... A nie powiem jak mam zapisane.
Okej. Mm, jak tam sytuacja, panowie?
No my...
Kod dwieście dwadzieścia.
My to już koniec, ale czekałem na tego co sera tam z tyłu.
Jeszcze chwila.
Robimy was na ten, na, wie pani, tak. Znienacka wyjdziemy, powiemy, że wychodzimy, ale tak powiemy, że wychodzimy, nie, nie że wyjdziemy. To będzie takie...
To i tak będzie zerwanie negocjacji.
Ale nie, bo my poczekamy, aż wy się zgodzicie. Zaraz po tym, jak my powiemy, że chcemy wyjść.
Mhm.
Wiecie, znienacka, tak? Nie? I oni, o kurde, oni już chcą wychodzić, pozwólmy im, wychodzimy. I wtedy będzie, ej, my ich musimy gonić? Nie.
Jak to nie?
Nie.
Jak to nie? Jak nie, jak tak?
Szybko.
No nie.
Ej, chłop tam bombę gazową chyba z tyłu robi, nie?
Ja bym się bała na waszym miejscu.
Zaraz poleci pod drzwiami i...
Ale my stąd za jakiś czas jedziemy. Problem tutaj z, z car dealerem będzie, bo tam dużo osób się przewija. E, co tam? Szambo wyjebał!
O kurde, jak mi się spać chce.
A lepiej niech pan nic nie mówi.
Mam oczy zawione.
Było nie płakać w nocy.
Pani kochana, jeszcze dwie minutki i wychodzimy. Co ty na to?
Jesus!
No ty kurwa, bombę detonujesz?
Czasem!
No jeszcze...
Nie, jeszcze dwie minuty.
Muszę pierścionek jeszcze wybrać, czekaj.
A wie pani, co jest najlepsze?
Nie.
Jeden tutaj ładny.
My tu tak szybko wjechaliśmy, że, że planem było to, że my tu wjeżdżamy i wy nie przyjeżdżacie.
Nie, ja zawsze czekam na policję.
Szkoda, że byliśmy blisko.
Tak, tak.
Ej, tu jest jakiś pierścionek.
Za blisko.
Mogliśmy tego drugiego jubilera wybrać.
Tu jest jakiś fajny pierścionek.
A ja dosłownie dziesięć sekund później i byśmy uciekli.
Nie, bo jak oni przyjechali, to ty dopiero te z tyłu rozbijałeś.
I powiesz, kurwa, pierścionek, a diabeł mi jeszcze nie da.
Ale jak pani podchodziła, to robiłem już ostatnie.
W razie czego może pojechać z moim partnerem, ja mogę pojechać sama.
Dobra.
Spoko.
Odmawiam.
Nie, niech jedzie sama.
Ona
Umie pani jeździć?
Lepiej kierują.
ona właśnie zajebiście kieruje, to jest problem.
Ale jak będzie sama, to wiesz.
No właśnie, ja sama kieruję.
Nie wiem, nie wiem.
Zaprosisz ją na...
Nie ktoś inny.
To nie zaprosisz jej na randkę, a czekaj, masz numer. Ale stary.
Nowy. Mam stary i nowy w sumie.
Ja nie mam starych numerów, bo...
Skąd ty masz nowy numer?
<laughs> Trzeba znać, mieć te kontakty wszędzie. Na ścianie, w podłodze.
O, to jakiś kadet niewy... jakiś kadet niewyżyty biega. No powiedzcie, jak to jest z tą waszą Toyotą? Ona jeździ po górach, czy nie jeździ?
Którą? Która? Ta koma?
Ta, co wygląda jak karakara, nie wiem, nie znam się.
A, ta koma. No pewnie, że jeździ. Tylko nie wiem, jest...
Tak? I skręca na tych górach.
Mm, co?
Skręca.
Mhm.
To...
Ona jeździ, ale tylko w teorii.
Wychodzimy.
W praktyce to już nie
Chodzimy?
A panowie są gotowi.
wychodzi.
Tak.
Napastnicy są gotowi.
Otarłeś się dobrze?
Tak.
Okej. <laughs> Okay. Kwiatek cały brązowy.
Co?
Kwiatek cały brązowy. brązowy.
Nie no.
Masz szczęście, że to nie są róże, bo byś sobie dupę poharatał.
Dobra.
Padaj no.
Ty!
E, tutaj dwa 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 rozumiem, że zostaje z ostatnim zakładnikiem.
Kreatywny.
Tak, tak.
Chodzimy powoli, co?
dziesięć cztery. W takim razie przekażesz informację napastnikom, kiedy będą mogli wysiąść, dobra?
Ale celować nie mogę przestać.
Wysiąść?
Wysiąść?
Podejdź bliżej.
Jadę wysiadamy.
Podejdź bliżej.
Ja nigdzie nie wysiadam.
Nie, nie, nie ty zakładnik, nasz kolega.
Ja wysiądę jak tego, ucieknę.
Dobra, to tutaj kadet przekaże panom informację, kiedy będą mogli panowie wyjść.
Dobrze.
Mhm.
Dobra.
Pa, pa.
Idziesz za mną. Z lewej. No co?
No tak.
A już miałem plan cały.
Walić tu.
Kurde.
To dopiero twój rób, jak nie pyknie, to drugi.
Panowie, jeszcze chwilkę, poczekajcie, jeszcze chwilkę, spokojnie.
A, bo pana nie widzę i tak się zastanawiam, jaki kadet.
Dobrze. Gdzie jest kadet?
No tu chyba po prawej pod ścianą.
Bliziutko, spokojnie.
No dobra.
Jeszcze chwilkę.
Nie ma sprawy.
A czy on miał pompę?
Zakładnik na prawo pójdzie, od razu jak wyjdzie.
Dziękuję.
Z napastnikami.
Dobrze.
Zgłasza. dziesięć cztery. Możecie wychodzić, panowie.
A co ten, co ten Kaszkaj robi na środku drogi? Taranuje drogę mi.
Kamikadze cię.
Sorry.
Sorry.
Kurwa, to twój.
<laughs> Tak.
Zakładnik, chodź tu do mnie.
Jakiś plan?
Tak.
Mam no i duży.
Tylko pamiętaj, że to auto nie jest jakimś hitem prędkościowym.
No, skręcać też nie skręca.
Gdzie uciekniemy?
Dawaj na Chiliad! Dawaj.
Jedź do tej blokady, tej do Twinewood.
Tak, faktycznie, blokada na łąd lepsza.
Kur... Chciałem tak ładnie uciec, ale to nie skręca.
Nie uciekniesz, nie.
Dobra.
Chciało nam się napada na siebie.
To dobry plan.
Kręć tutaj na Mission Row. Tam ich zgubimy.
Jedziemy na komendę.
Od razu na komendę.
Pan się tam jest naj...
Do celi.
najciemniej pod latarnią, pani już tam pojedzie.
Ktoś odjebał.
Ej, nie podpowiadaj.
Kurde.
No, kreatywnie.
To jest taki standard.
Aha.
Oni też skaczą pościgówkami, więc wiesz.
Mhm.
Ja mogę.
Nie no, im wolno, tobie nie, pamiętaj.
Stoicie?
Hmm. Gdyby ten, ja myślę, że będziemy pływać tam, tak?
No to raz, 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 raz.
Mamy łódki tam.
Co tam się stało?
Rozjebali się chyba.
O tam jest.
Ej, wiesz co, pomysłowo.
Nie wiem, mam wrażenie, że jestem szybszy od nich.
Tak, masz, masz wrażenie.
Nie jesteśmy szybsi od nich.
Masz rację, masz takie wrażenie. Na, pe na pewno ten zjazd?
Zgubiłem ich.
To byliśmy? Gdzie ten?
Nie ten zjazd, ej.
Gdzieś na...
Ja tutaj cicho mówię, ej, no jak na razie, nie?
Z mola skoczymy?
Ka kaszlij sobie.
Hmm? Lewo, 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 lewo. Lewo, lewo, kurwa.
No, z mola skoczymy.
Nie.
Nie wysiadaj, dopóki ci nie pozwolę.
Z tej zera strzelają.
Nie. Stój!
Tak, tak, stoję, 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 stoję.
Jedź! Jedź!
Stoję, stoję.
Siadajcie, siadajcie.
Tezę. No i płyń.
Ilo?
Stoję.
<laughs> Co to?
Kurwa, że ja się mam zatrzymać?
Plan był...
Ogólnie paliwa nie ma w tej...
Nie, spokojnie, będzie, będzie.
Jest, jest, jest,
A, jest.
Jest, jest.
jest.
Ona działa na toki interkontynentalne. To chyba G G, nie?
Tak.
No.
Powiem ci, mieliśmy troszeczkę inny pomysł.
Ja myślałem, że tam na sam koniec molo będziemy.
Ja na początku myślałem, że my chcemy jacht robić, nie?
Tam wcześniej zrobiłem.
A co wy chcieli?
Zobaczyliśmy po policję, nie? Wydawali się zajęci być, nie? I no, tacy zajęci, że aż leżeli na ziemi.
Mhm.
Po niecałych dwóch minutach przyjechali.
A. A co wy robiliście?
Odkąd... Bilera.
Aha. A, tylko z...
<laughs>
To nieźle. Nie no, bo...
Goni was ktoś?
Bożeż to...
O! Jak, jak to się wyjeżdża z zakrętu?
Wow.
Jak najszybciej.
No naprawdę?
<laughs> Tak.
Siema Blankov, serio?
Ja.
To co,
Ale żeś poleciał.
No.
uciekamy z napadu... Ej!
Czekaj, młody, odzwonię za chwilę.
Ej, uciekamy z napadu rapiolą.
Chcecie to? Nie, właśnie już.
A jeden albo dwa?
Działały, ale po zgaszeniu już przestały, wiesz?
A jeden, dwa nie masz tam na tym monitorku? No.
<laughs>
No i widzisz, masz sygnały. <laughs>
Eee! Wy...
Jeszcze cofasz mi, kurde.
Czekaj, wezwali mnie.
Dobra.
O, sorry. Dzień dobry. Pan, pan sobie kasznie, co?
O, teraz może?
No, słychać pana.
Za mną pan tak goni, czy co?
No, za panem.
A, to ja to na pobocze, czy co?
No.
Dobra, dobra.
Pan wyłączy silnik.
No właśnie, o, o, no działa.
No i zapraszam pana z dokumentami pod maskę radiowozu.
Dobra, dobra. Pasy tutaj, cyk.
Tutaj, o dobra, dobra.
Pan mi powie. I pan mi powie. Yy, dobra, to ja się może wylegitymuję, co?
Tak, tak. Dobrze, dobrze.
Numer odznaki czterysta trzy, Highway Patrol, yy, Jakub Blankov. Przyznałem jest pełny powód zatrzymania.
No kurczę, znam, ale tak nie zauważyłem ale tak na początku. Jakieś syreny słyszałem, ale tak.
No.
No ale znam, znam, troszkę szybko było.
Widzi pan. No. A to ten. No to jak myśli pan, ile tam pan jechał?
Yy, o kurczę, no z, z ponad stuwa była, ale dalej to już nie wiem. No z...
Dobra, ma, ma pan coś w kieszeniach?
Yy, sprawdzę.
Jakieś pieniążki, coś takiego?
Nie, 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 nie mam.
Nie ma pan? A jak pana przeszukam, też pan nie będzie miał?
No pieniążków?
No.
Nie, nie będę, proszę pana przesłuchać.
Dobra, wierzę panu słowo. No to dzisiaj będzie upomnienie, no pan dowodzik tylko pokaże i ja się zwijam.
Dobra, już. Cyk z kieszonki wyjmę. O, proszę.
Okej, dobrze. Dziękuję. I po zgaszeniu sygnałów może pan odjechać. Tylko że to prawo jazdy jest, to pan uważa po prostu i pan jedzie dalej.
Okej, oczywiście. Tak, tak. A może pan pokazać jeszcze ten yy, odznakę? Bo tak chciałbym zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, te odznaki.
Po co? Kurde, napad mam, dobra, muszę się śpieszyć. Jubilera ktoś robi. Ale ten. <laughs> Nie no, jajcuję se, radiolę podjebałem to.
Ja pierdolę.
Radiolkę ukradłem. <laughs> Ale było legitnie, nie?
Tak, bardzo legitne, no bez kitu. Jakbyś mi mandat dał, to też by było legitne.
<laughs> E, dobra, idę.
Ja pierdzielę. Ej, to spoko, możesz tak łapać ludzi.
Tak, będę to robił właśnie.
Ja się dałem normalnie. O kurde.
Dobra, jedź sobie.
Zarobiście wygląda się.
Co się stało?
A nic się nie, nic się nie stało.
Dzień dobry, co się stało?
<laughs>
Ty!
A.
Chodź, chodź na tył.
Musimy spać.
Blankov, popuść sobie.
A, spoko, nie, spoko, spoko, spoko.
Wysiadasz, wysiadasz, kurwa,
Nie!
Spoko.
wysiadasz.
On jest w porządku, w porządku jest.
A, kurwa, ja myślałem, że
Zostaw go.
Spoko.
to pies.
To nie pies.
Nie, to nie pies.
Kurwa, zmień furę, bo cię odjebie.
Kurwa.
Coś to ja robię zatrzymania dzisiaj ludziom, nie?
No bo szukamy policji, wiesz?
<laughs> Na mieście.
Ty.
Ten se kurwa dorabia.
Panie, pa, panie B.
Co tam?
Nie, nie jest takie z nami numery, okej?
Dobra, jedziemy.
Spoko, ale...
Jest pozdrów, pozdrów rodzinkę ode mnie.
Dobra. Spoko.
Narka.